Uciekać z tej Syberii czym prędzej.
Jak was zowód? Jak?
Ksenia.
Hotel się okazało, że nie toleruje zwierząt. Jedziemy tam, gdzie ciepło. Jak na razie jest zajebiście zimno. Owsianka. <laughs> Tak jak, nie wiem, w zakładzie karnym chyba to jest. Tak, sypie się, sypie się. Porozglądamy się, co tu jest. Zabite wszystko dechami. Hotel nasz. Przed nami moja Toyocinka tam stoi. Dzień kolejny, nie wiem już który. Czwarty czy piąty. Jakaś skóra świni, byka, czy nie wiem. Znowu Armagedon na ulicy się robi. Ja. Dotarliśmy do celu. Piździawa totalna. Jesteśmy w hotelu. Ciężko było go znaleźć. Gdzieś na uboczu. Śnieg tak zawiewa, że ciężko było jechać. Myślałem, że mi samochód zwieje. Chyba tą przyczepkę lekko. To wszystko jest poosłaniane. A zobaczcie, jaka zamieć jest. Niesamowite. Dobrze, już dojechaliśmy. Zostawiam samochód i idę się grzać. Chociaż już w samochodzie nie zmarzłem, ale teraz idę się grzać. No dobra. Do hotelu. Hotel trudno to nazwać, robotniczy, ale co tam? Ważne, że ciepło. Ważne, że ciepło. Wszystko jest na miejscu.
Что я так поставил?
Как? Tak jak było?
Нет, так тут машины еще другие сейчас приезжать будут.
Будут приезжать.
Конечно, много у нас забронировано места.
А, ну я не знал.
Или вот так вот, хоть тут же широкое это.
А там потом. Ну хорошо, хорошо.
Отодвиньтесь маленько, подойдите.
Так поставлю. Я widzę, po prostu nikomu нет.
Он не ел.
Nie.
Не ел. Сейчас начал есть. Берта не ест. Скажи, что там?
Berta, kuszaj. Berta, kuszaj. Murka.
Они это.
Как ty? Murka, ty nie jesz, nie? Nie, no i хорошо, ty tosto jak cholera. Wody sobie piła. Aż to tutaj jest.
Там я туалет поставила две штуки. А Билли уже сходила аж два раза.
Привет, Лерка. Ты на месте потеешь, потеешь.
Billy. Britney.
Бритни, она вон она. Я им туда поставила еду, вот так дверь оставила чуть-чуть приоткрытой, чтобы собаки не открыли.
Dzień dobry wszystkim. Wstał nowy, szósty dzień naszej podróży. Jak na razie jesteśmy w dobrej kondycji. Co prawda nie wybiegani, ale wszystko idzie dobrze. Oprócz pogody, która nam nie sprzyja. No niestety musimy sobie jakoś z tym radzić. Na montaż filmu nie ma czasu. Człowiek zmęczony, padnięty. Tu mamy taki hotelik na zielono. Zielono nam. Ja się miałem nie pokazywać. <clears throat> Psy czekają na pobieganie. Mamy dwa koty. Jak zwykle wieszak robi dla papug. Wysoko, żeby ich nie dostały. Nie przeszkadzały im. A my tu takie spanko mieliśmy, zobaczcie sobie. Całkiem przyjemnie. <clears throat> Przyjechaliśmy, nie wiem, godzina... A, 2 godziny zyskaliśmy. A Billy gdzie jest?
У нас был такой дом.
<clears throat> Wyszliśmy na spacer. Godzina... Nie wiem, która. 7:23. Zimnica. Wiatr jeszcze jest. Trzeba pochodzić z pieskami trochę. To też jakieś... Nie wiem, budowlane. O Jezu, jak nieprzyjemnie. Mówię wam. Kiedy to lato? Takiej piździawy to u nas tam nigdy nie ma, gdzie mieszkaliśmy. Ktoś tu grzeje samochód do pracy. Hotel tutaj zrobili z jakiegoś instytutu, który był nad daniami kurczaków. A my idziemy się przejść, zobaczymy, co tutaj jest. Tartak jakiś. Piłują. Piłują coś, ale jeszcze wszystko stoi. No dobra, pospacerujemy.
I taki to hotel w takim miejscu. Zobaczcie. No ale ciepło jest, miejsca jest dużo, nam to nie przeszkadza, że w takim miejscu psy mają gdzie biegać przynajmniej. Jest o wiele lepiej niż w centrum miasta. Tu coś się też rozwala, jakieś zakłady. O, tak. Po komunizmie wszystko się rozwalało w Polsce, tak tutaj to samo jest. Tylko tutaj jeszcze komunizm się później skończył. O matko, jak zimno. Trzeba będzie odpalić maszynę i zbierać się powoli. No dobra, na tyle ze spaceru, bo jest cholernie zimno, łapy mi marzną. Trzymajta się. A my zaliczamy szósty dzień. I co tam jeszcze wam powiedzieć? Oby jeszcze gorzej nie było z pogodą. Na razie jest i tak jest przesrane. Wczoraj było wieczór przesrane i dzisiaj się zapowiada też nie lepszy dzień. Uciekamy tam, gdzie cieplej. No na razie tego nie widać, żadnej poprawy. 3 godziny w czasie już jesteśmy do przodu. Wczoraj 2 godziny. Zegar się <coughs> cofnęły. Jeszcze nam zostały 2 godziny do moskiewskiego czasu. <clears throat> Wtedy będziemy na równi. I z Polską chyba będziemy na 2 godziny odstawać. Dobra, trzymajcie się. Papaszki. My spokojnie, powoli jedziemy dalej. 650 km dziennie, więcej nie damy rady. Dzisiaj na pewno będzie więcej niż połowa przejechana trasy. Toyotkę. Grzeje się właśnie. I powiem wam tak. Oleju nic nie zeżarła. Jest na tą chwilę całkiem nieźle.
Te drzwi mi tak odstają. Aha, bo oni są zamknięte. <laughs> Myślałem, że to już się łamie w połowie. Ogólnie nie jest źle. Przegląd mały techniczny. Wszystko się jakoś trzyma. Dzisiaj będzie już połowa drogi za nami, klepnięta. I mam nadzieję, że już z górki będzie lecieć. Odliczanie tylko. Oby uciec od tego zimna. Tam patrzyłem. Dzisiaj gdzie jedziemy do Ekwatorii? 17 na plusie. A tu jest minus 3. No i ten kuźwa wiatr. Dzień szósty zaczął się. Dzień szósty się zaczął. Ekipa w składzie Berta, Boston, Kicie, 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 picie i papuszki. Boston! Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Молодец. I jedziemy. Wsinam dal. Słońce się pokazało. Mam nadzieję, że będzie. Jak najdłużej. Trzymaj to się.
Я тоже ничего не проверяла. Вообще рукой махнула. Я ей дала 80 рублей за воду, да за это. Воду взяли? Бутылки вода была.
Ja niczego nie brałem.
Я за минералку скажу. Минералку мы с тобой не брали.
No, ale to ty последнее wychodziłaś się
Угу. Начинай съемку наверное.
Nawigacja nas prowadzi znowu.
Как специально, блин. Мы же не хотели такую дорогу.
No nie wiem, czy my dojedziemy. Droga, co tu jest? Bagno czy nie?
Там тихо.
Nie znam, jak utoniemy to... No i zastriali.
Утонули. Бляха-муха. Бостон, тихо!
Boston!
Бостон, тихо! Там глубоко?
Koniecznie.
Давай я ей позвоню, чтобы нас вытащили, что ли. Бостон, тихо!
Znowu się wpieprzyliśmy po nawigatorze.
Nawigator nas dobrze by wyprowadził. Widzicie? <laughs> Ja pierdzielę. Trzeba znowu przyczepkę odpinać. Boże. Pies kamera się przestawiła. Przestawiła się <laughs> kamera. Ja pierdolę. Masakra. Kolejny raz się udało. Ja pierdzielę. Przecież to jest moja głupota. Czemu ja to się pchałem jak nawigacja? Zobaczcie. Że się stąd udało wyjechać, to jest cud. Dobrze, ona jest lekka, że mogłem ją odpiąć. Bo tak to by było dupsko zimne. Jedziemy gdzieś drugą drogą teraz. Zapinamy to. O, kamera spada. Kamera spada.
Jak można wcześniej wyjechać? Jak? O Jezu. Dobra. Lecimy dalej. Za czym ty ją puszkajesz, no? Mały przystaneczek po pieskim jedzeniu. Na dwójeczkę. Zaraz się wpierdzieli do wody. Jedziemy dalej. Muszę pobiegać sobie swobodnie. Zobaczymy, co tu słychać w tej tajdze. Dzisiaj do przejechania około 600 km. Mam nadzieję, że dotrzemy za dnia i nas żadne niespodzianki nie spotkają. No, najedliśmy się stracha przy tym przejeździe przez tą wodę. Dobrze się udało wszystko. Bez większych strat i bez jakichś wołań o pomoc. Pieski pobiegały. Możemy jechać dalej. Bezkonieczną podróż. <laughs> Jak to się dłuży. Jakie to nudne. To mała głowa. Przez tą zimę. Tak by było interesnie, interesująco. Wszystko takie smutne, szare. No nic. Siadamy, jedziemy. Nara.